Witam serdecznie. Serdecznie witam. I gramy tu takie trudne 3 bezatu. Partner otworzył karo, my mu dwa bezatu, jedno bezatu byłoby nie do licytowania, jemu też nagle przybyło. Dołożył 3 bezatu i gramy bardzo trudny kontrakt. I pytanie teraz. Przy 5 przepuszczamy dwa razy, przy 6 raz, przy 7 ani razu. Przepuścić czy nie? Czas start. Myślimy. <clears throat> Mam włączony stoper, jego nie widać, ale mam włączony. <clears throat> Czas minął i spróbujmy pomyśleć. Normalnie powinniśmy raz przepuścić, ale zawsze trzeba reguły dostosować do aktualnej sytuacji, bo może być jakiś niuans. Policzmy lewy. W pikach As król 2 trzeciej nie widać, w kierach As król 2 trzeciej nie widać to 6, w treflach As król 2 to 6. Trzeba wziąć 3 lewy karowe. Na lewy karowe potrzebujemy dwa tempa. Musimy dwa razy zagrać w kara, w damę i coś do waleta czy do ósemki, bo to są równocenne karty i wtedy wyrobimy lewy karowe. Wyrobimy lewy karowe i widzimy, że pozornie jest wszystko w porządku. Ale przyjrzyjmy się, jak jest w treflach. Czas start. <clears throat> No jak się już troszeczkę przyjrzeliśmy, to widzimy, że w treflach tutaj nie możemy przepuścić ani razu. Przeciwnik zagra dwa razy w trefle i będzie niedobrze. Więc jeżeli przepuścimy pika, może naturalnie zmienić atak na treflowy. Nie wiadomo dlaczego, ale może tak zrobić. Przypatrzmy się, jak jest w kierach. No, przypatrzyliśmy się pół minuty. Widzimy, że w kierach podobnie przeciwnik ma damę, waleta, <clears throat> nawet dwóch przeciwników, dziesiątkę, dziewiątkę, ósemkę. Jak uruchomią kiery, to wyrobią kiery szybciej niż my. W treflach mają damę, waleta, dziesiątkę, ósemkę, ale nie możemy się przyczaić. Dziewiątka nie będzie zatrzymaniem, bo te figury zostaną wytrącone przez bloteczki, a zostanie dama, walet, dziesiątka. Widzimy więc, że mamy zagrożenie w treflach i mamy zagrożenie w kierach. I teraz tak, oddamy dwie lewy karowe. Co się stanie, kiedy przebijemy pika? No pików mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przeciwnicy mają 7. Najczęstszy podział pików to jest właśnie 4 do 3. 4 do 3. <clears throat> Przy nieparzystej liczbie najczęstszy podział jest najbardziej symetryczny. Tak po prostu jest matematycznie. <clears throat> Przepraszam. Więc siadamy i zagrywamy damę karo, żeby nie blokować koloru. I teraz nie ma znaczenia, co się stanie. Czy siądzie przeciwnik ten i ponowi pika. I znowu bijemy pika. Chcę zwrócić uwagę, że gdyby ten nie odblokował pika, damy pik, mogłoby się zdarzyć, że piki by się zablokowały jeszcze. Zablokowanie koloru, zaraz potem zobaczymy, co to znaczy. Zagrywamy w karo.
Przeciwnik może zagrać pika. Uwaga, gdyby tu była dama pik, to ta dama by wzięła i nie byłoby tu lewy. A tu dziesiątka przejmuje. I już się cieszymy, bo co piki się podzieliły 3-4. Ściąga dziewiątkę pik. Wyrzucamy tam kiera, bo kier niepotrzebny. <clears throat> Tu wyrzucamy trefla, bo niepotrzebny i możemy zobaczyć wszystkie ręce. Oddaliśmy 4 lewy, ale mamy tu as król, as król, 10, 9. Bierzemy wszystkie 7 lew. To jest bardzo ważne. Zobaczmy najpierw, co by było. Tu od razu zobaczmy blokowanie. Widzimy, że jeżeli ten w drugiej lewie w pikowej nie wyjdzie w damy pik, to weźmie trzecie okrążenie pików i nie przekaże pika koledze. Ale jeżeli my tu puścimy, zgodnie z bezmyślną zasadą, zastosowaniem w sposób bezmyślny, zasada nie jest bezmyślna, jest bardzo dobra. I teraz na przykład odwróci w trefla i zagramy w karo. I widzimy, że nieszczęśliwie dla nas ten bierze asem, odwraca w trefla. Policzmy lewy. Mamy dwie pikowe, dwie kierowe, to mamy 6, a ten zdąży ściągnąć 3 lewy treflowe. Dojdzie królem karo i ściągnie 3 lewy treflowe. Zobaczmy, co by było, gdybyśmy przepuścili, a on by odwrócił w kiera. <clears throat> Z jakiej przyczyny? Odwraca w kiera i to akurat kiera musimy raz przepuścić. Jak kiera raz przepuścimy, będzie dobrze, bo rozetniemy im ręce. Chociaż też nie wiadomo, czy... No bijemy tego kiera. Wszystko, no. No nie, no to zagrają w kiera. Bijemy kiera. Zagrywamy w karo. Wskakuje ten, bo ma jednego kiera tylko. Zagrywa w waleta kier. My możemy se puścić. Ten przechwytuje damą. Zagrywa ponownie w kiera.
My bierzemy i mamy dwie pikowe, dwie treflowe i dwie wzięliśmy, to 6, a do karowych daleka droga. On weźmie asem karo, ściągnie kierowe i będzie miał 6 lew. Wpadniemy bez dwóch. Widzimy więc, że czy przepuszczać, czy nie, to trzeba zastanowić się, jaka jest aktualna sytuacja.